Hello everyone, witam wszystkich w English Zone Tutorial, serii tutoriali gramatycznych uzupełniających i wspomagających platformę do nauki języka angielskiego English Zone. Na platformie znajdziecie m.in. teorię, setki ćwiczeń gramatycznych, panel do nauki słownictwa z ćwiczeniami i wymową, transformację zdań i phrasal verbs. W dzisiejszym odcinku poćwiczymy tworzenie zdań twierdzących i przeczących w czasie past simple. Na tym slajdzie widzimy konstrukcję zdań twierdzących. Dokładnie omówiłem ją w poprzednim tutorialu, więc jeżeli coś tu jest niejasne, to zapraszam do obejrzenia tutorialu opisanego jako Lesson 31. Spróbujcie teraz przetłumaczyć zdanie. W zeszłym tygodniu kupiłem nowy komputer. Pamiętajcie, że możecie sobie ten tutorial w każdej chwili zatrzymać, jeżeli potrzebujecie więcej czasu na przetłumaczenie zdania. Uwaga, pokazuję poprawne tłumaczenie. I bought a new computer last week. Po podmiocie mamy czasownik w drugiej formie, ponieważ jest to czasownik nieregularny. Formą podstawową tego czasownika jest buy. Następnie reszta zdania z określeniem czasu na samym końcu. Kolejne zdanie to: Ben posprzątał wczoraj swój pokój. Uwaga, pokazuje poprawne tłumaczenie tego zdania. Ben tidied up his room yesterday. Po podmiocie pojawia nam się czasownik z końcówką ied. Podstawową formą tego czasownika jest oczywiście tidy. Jest to czasownik regularny i kończy się na spółgłoskę plus y. To dlatego formę przeszłą tego czasownika tworzymy przez odrzucenie y i dodanie końcówki ied. Przypomnę tylko, że szczegółowo omówiłem zasady tworzenia formy przeszłej czasowników regularnych w poprzednim tutorialu opisanym jako Lesson 31. Jeżeli chcielibyście przypomnieć sobie znajomość tych zasad, to zapraszam do oglądania tego tutorialu. Oczywiście w tym zdaniu mogliście jeszcze użyć czasownika clean. Jest to czasownik regularny, więc jego forma przeszła tworzona jest przez dodanie końcówki ed. Kolejne zdanie to: Tata Tomka palił papierosy, kiedy był młody. Uwaga, pokazuje poprawną odpowiedź. Tom's dad smoked when he was young. Po podmiocie pojawia się czasownik z końcówką d, ponieważ podstawowa forma tego czasownika to smoke. I jest to czasownik regularny. I kolejne zdanie. Mary zgubiła telefon w zeszłą środę. Uwaga, pokazuje poprawne tłumaczenie. Mary lost her phone last Wednesday. Po podmiocie mamy czasownik w drugiej formie, ponieważ jest to czasownik nieregularny. Formą podstawową tego czasownika jest lose. Następnie reszta zdania z określeniem czasu na samym końcu. Przejdźmy teraz do zdań przeczących. Na tym slajdzie widzimy dwie konstrukcje. Pierwsza z przeczeniem didn't i czasownikiem w formie podstawowej i druga ze słowem never, ale już z czasownikiem w drugiej formie lub końcówką ed. Pierwsze zdanie do przetłumaczenia to: nie pojechaliśmy w zeszłym roku na wakacje. Uwaga, pokazuje poprawne tłumaczenie. We didn't go on holiday last year. Po podmiocie jest przeczenie didn't, następnie czasownik w formie podstawowej i reszta zdania. Kolejne zdanie. Chris nigdy nie wstawał wcześnie w weekendy.
Uwaga, pokazuje poprawną odpowiedź. Chris never got up early at weekends. Po podmiocie pojawia się słowo never, ponieważ w polskim zdaniu znajduje się słowo nigdy. Następnie zgodnie z konstrukcją mamy czasownik w drugiej formie i resztę zdania. Kolejne zdanie to: Jim nigdy nie płacił rachunków na czas, kiedy był studentem. Uwaga, pokazuje poprawne tłumaczenie tego zdania. Jim never paid the bills on time when he was a student. Znowu po podmiocie mamy słówko never i czasownik w drugiej formie, ponieważ czasownik pay jest czasownikiem nieregularnym. Na koniec typowe podręcznikowe ćwiczenie polegające na wstawianiu czasowników w nawiasach w odpowiedniej formie. Pamiętajcie, że możecie teraz ten tutorial zatrzymać, jeżeli potrzebujecie więcej czasu na zastanowienie. Uwaga, podaję poprawne odpowiedzi. Mark found a job last week. He said goodbye and left. My sister didn't give me a birthday present. Ben never watched the news when he was a child. Yesterday I didn't take out the rubbish because I forgot. My dad studied Russian at school, but he didn't like it. W następnym odcinku poznamy budowę pytań ogólnych i szczegółowych w czasie past simple. To już wszystko z mojej strony na dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Cheers!